Kiedy rodzina Johnsonów wprowadziła się do nowego domu, wszystko wydawało się normalne. Do pierwszej nocy. Ich 7-letni syn powiedział: Ten dom mówi. Mówi, czego się boisz? Nikt mu nie uwierzył. Dopóki ojciec nie usłyszał swojego własnego głosu z piwnicy, powtarzającego: Zabiłem go. Zabiłem go. Zabiłem go. Kropka. Matka zobaczyła na ścianie swoje największe lęki, martwego brata, którego nigdy nie pochowała. A syn zaczął rysować rodzinę z krwią na twarzach. Dom wiedział. Każdą myśl, każdy sekret, każdą winę. I karmił się tym. Ostatnia wiadomość, znaleziona na lustrze, brzmiała: Nie wyjdziecie, dopóki nie przyznamy się wszyscy. Do czego? Tego nikt się nie dowiedział. Bo nigdy nie wyszli.